A to dzisiejsze wprowadzenie chciałbym potraktować na temat naszego doświadczenia modlitewnego, tego, które poprzedzało modlitwę kontemplacyjną. Mam na myśli przede wszystkim i medytację, i rozmyślania. W literaturze duchowej można spotkać się z takim stwierdzeniem, że aby kontemplować, potrzebne jest wcześniejsze doświadczenie, czy to rozmyślań, czy to medytacji. Jednak nie odbierając nikomu możliwości kontemplacji, nawet jeżeli tego doświadczenia modlitewnego wcześniejszego nie ma, a przede wszystkim nie odbierając Panu Bogu tej sposobności, bo przecież kontemplacja jest Jego dziełem w nas, kontemplacja jest Jego łaską, Jego darem. Ale też takim podręcznikowym przykładem jest to, że jeżeli ktoś ma taką sprawność medytacyjną i takie doświadczenie, nawet wydłużone w czasie, to każdy wcześniej czy później prawdopodobnie spotyka się z takim doświadczeniem podczas medytacji jałowości, że na tej modlitwie jakby stanął przed murem, mimo że realizuje ją w sposób dobry, bez zaniedbań, to niemniej jednak umysł nie jest w stanie podjąć jakiejś głębszej refleksji. I to jest działanie Pana Boga, który zabiera pewne smaczki duchowe, który zabiera to poznanie, to rozpoznanie Pana Boga na medytacji, ale zabiera po to, żeby dać zaproszenie właśnie do kontemplacji. I Tomasz Merton, trapista, w książce Modlitwa kontemplacyjna pisze w ten sposób. W miarę jak medytacja nabiera coraz bardziej kontemplacyjnego charakteru, widzimy, że nie jest ona jedynie środkiem prowadzącym do celu, lecz ma w sobie coś z natury celu. Należałoby te słowa rozumieć w ten sposób, że w modlitwie przechodzimy od pracy nad poznaniem Pana Boga, na przykład poprzez Słowo Boże, do spotkania z samym Panem Bogiem. I przy tej okazji, jak już przywołałem Mertona, to warto powiedzieć, że doświadczenia mnisze, doświadczenia monastyczne medytacji nie są takie, jak my je znamy chociażby z praktyki medytacji w metodzie ignacjańskiej. Tam nie ma takiego dużego nacisku na wysiłek intelektualny. Modlitwa monastyczna, ta medytacyjna, jak sam opisuje Merton, zaczyna się nie tyle od rozważań, ile od powrotu do serca, od odnalezienia naszego najgłębszego centrum, przebudzenia głębi naszego istnienia w obecności Boga, który jest źródłem naszego istnienia i naszego życia. I w tym pokazaniu, przejściu od medytacji do kontemplacji, ciekawe jest to sformułowanie powrót do serca. I to sformułowanie nawet prowokuje, żeby też w tym momencie powiedzieć o doświadczeniach Kościoła Wschodniego. Tam mamy z kolei modlitwę serca. Gdyby modlitwę serca też w takim jednym zdaniu spróbować zdefiniować, to jest to szukanie Boga samego, obecnego w głębi naszej istoty i poprzez wzywanie imienia Jezus w wierze, w podziwie i miłości spotykanie się z Nim. I taka definicja modlitwy serca, ona jest bliska, czy nawet w jakiś sposób nawet zbieżna z naszym rozumieniem właśnie kontemplacji. I gdyby tak na ludzki sposób spróbować zobrazować to przejście z medytacji do kontemplacji, czym jest ta kontemplacja, jak ją zobaczyć, fakt, że każde porównanie, każdy obraz, jak się to mówi, jest kulawy, niemniej jednak spróbuję, a was zapraszam, żeby sobie wyobrazić zakochanych, którzy spotykają się w kawiarni, patrzą sobie w oczy i to spotkanie między nimi, ono odbywa się bez słów. I ten brak słów nie jest żadnym brakiem zaangażowania czy jakimś wycofaniem, a wręcz przeciwnie. Takie spotkanie jest pełne wzajemnego zaangażowania. Ale uwaga, gdyby jedna z tych osób zaczęła sobie wyobrażać, że tą swoją ukochaną, tego swojego ukochanego przedstawi swoim rodzicom, albo zaczęła sobie wyobrażać, że pójdzie na spotkanie ze swoimi przyjaciółmi i zacznie wizualizować, jak będą się bawić, z kim będą rozmawiać, jak to spotkanie będzie wyglądało, to w pewnym momencie może się okazać, że na tym spotkaniu ta osoba jest bardziej sama z sobą niż z tą drugą osobą, że jest w tych swoich wyobrażeniach jak będą wyglądały te spotkania z kimś, a nie jest z drugą osobą. I tą refleksję warto przełożyć na życie modlitewne, bo w przypadku modlitwy, życia wewnętrznego, potrzeba, żebyśmy mieli taki dystans do własnych doświadczeń, wolność od własnych doświadczeń, bo przecież moje wyobrażenia o Panu Bogu, nawet jeżeli pochodzą z najgłębszych doświadczeń modlitewnych, są tylko wyobrażeniami o Panu Bogu, a nie są Nim samym. I dlatego wchodząc w kontemplację, ważne jest, aby pozostawić ten cały nasz dobry bagaż wyobrażeń o Panu Bogu, cały bagaż wszystkiego tego, co mamy w sobie zarchiwizowane i co wynika z naszych doświadczeń ze spotkaniem z Panem Bogiem. Bo przecież na kontemplacji nie szukamy myśli, a szukamy Boga. Teresa z Awili powie, że nie chodzi o to, aby na modlitwie wiele rozmyślać, ale aby wiele kochać. I tak jak na początku medytacja była fundamentem, który prowadził do kontemplacji, do tego odkrycia zaproszenia Pana Boga do kontemplacji, tak już z perspektywy kontemplacji, doświadczenia medytacji mogą być albo zbędne, albo wręcz obciążające. Na przykład w medytacji ignacjańskiej takim stałym punktem jest obraz. Obraz związany z treścią, z perykopą, ze Słowem Bożym. Jeżeli w medytacji gdzieś są rozproszenia, to ten obraz jest po to, żeby wrócić do treści, do biegu medytacji. A w kontemplacji już z obrazu, z wyobrażeń rezygnujemy po to, żeby usadowić się przy Panu Bogu w takiej nagiej wierze, żeby Panu Bogu dać dotykać się łaską, otulać wiarą, bez jakichkolwiek podpórek. Ale też ta rezygnacja z tego bagażu, rezygnacja z rozmyślań, rezygnacja z tej aktywności intelektualnej na kontemplacji, trzeba ją dobrze rozumieć, to znaczy po katolicku, że to nie jest postawa fideistyczna. Fideizm, nurt filozofii, nie tylko filozofii, fides z łacińskiego wiara, a jeżeli dobrze usadawiam, to w okolicach ojców pustyni był taki pomysł, żeby wszystko oprzeć jedynie na wierze. Kościół to szybko zweryfikował, a my dzisiaj współcześnie mamy chociażby encyklikę świętego Jana Pawła II Fides et Ratio. Ważna wiara i ważny rozum, ale to nie przeczy temu, żeby w modlitwie kontemplacyjnej zrezygnować z rozmyślań i nie należy tego utożsamiać współcześnie z takim luterańską maksymą sola fidelis, tylko wiara. I jeżeli mamy taki program na kontemplację, odłożyć na bok wszelkie wyobrażenia, odłożyć rozumowanie, jedynie w prostej formule jednego zdania, czy też imienia Jezus, modlić się, wystawić siebie na działanie Pana Boga. I to wystawienie siebie na działanie Pana Boga w taki sposób bardzo dla mnie ujmujący przedstawia taki anonimowy autor średniowiecznego podręcznika do kontemplacji Obłok niewiedzy. I on tam pisze w ten sposób. Niech łaska będzie czynna, a ty pozostań bierny. Przyglądaj się jej, jeśli chcesz, ale jej nie tykaj. Nie próbuj jej przeszkadzać, byś czasem wszystkiego nie zepsuł. Bądź drewnem, ona niech będzie cieślą. Bądź domem, ona niech mieszka w tobie jako gospodarz.